W Podhalance w gminie Kłodzko rozdano tegoroczne nagrody Gminy Kłodzko Ranunculus Penicilatus w 7 kategoriach. Inicjatywa, projekt, produkt roku, przedsiębiorca roku, sponsor roku, najlepsza działalność edukacyjno-kulturalna NGO, społecznik, wolontariusz roku, osobowość roku i Złoty Jaskier za promocję.
W tym roku ze względu na tą tragedię, która nas dosiągnęła w 2024, było bardzo trudno wybrać w poszczególnych kategoriach, jakby na przykład wolontariusz, osobowość roku, czy na przykład sponsor roku. Z tego względu, że bardzo dużo nominowanych było przez mieszkańców gminy Kłodzko do tej kategorii. Trwałoby to bardzo długo, żeby tu wszystkich wymieniać i dla wszystkich przygotować materiał. Musiała kapituła się pochylić i wybrać osoby, które <clears throat> według kapituły należy im wręczyć nominacje i wyróżnienia. Stąd też 7 wyróżnień zgłaszanych przez mieszkańców i 8 wyróżnienie związane z jaskrem specjalnym dedykowanym przez kapitułę.
Tak jak tutaj było wspomniane, my organizujemy bardzo dużo imprez. Jesteśmy postrzegani jako najlepszy gminny szkolny związek sportowy w powiecie kłodzkim. Organizujemy corocznie około 40 imprez gminnych, rejonowych, powiatowych i wojewódzkich. Także jesteśmy docenieni nie tylko w gminie, ale i w powiecie.
Zespół Jaskier to nie jest Artur Szczytowski, to jest gro osób, które pracuje na wizerunek tego zespołu, tak? Więc jestem im wdzięczny i to dla nich nagroda, tak przede wszystkim. A jutro, już mówiłem wcześniej też na scenie, że świętujemy, tak, 25-lecie działalności artystycznej zespołu, które miało być w zeszłym roku, ale niestety powódź, więc przestawiliśmy to teraz na ten rok.
Tak naprawdę, to tak jak powiedziałem, zasługa moich parafian. Kiedy zaczynałem współpracę z nimi, zaprosiłem ich do niej i tak naprawdę wszystko, co robimy, co się dzieje na tej wsi, to jest współpraca. Zresztą też dużo tutaj naprawdę i pani sołtys, i pani Mariola, które Beata z Mariolą przyszły na samym początku mnie powitać i zaprosić do współpracy, więc to myślę, że to owocuje taką otwartością nas wszystkich nawzajem. Nie byłoby tego, nie byłoby mojego dzisiejszego udziału w tej uroczystości, gdyby nie to, że tak naprawdę po prostu dałem się wpisać w to ich działanie, w te życie wsi.
Myślę, że tutaj została nagrodzony cały Polski Związek Łowiecki, czyli wszyscy myśliwi, którzy brali udział w pomocy tutaj w Kotlinie Kłodzkiej, a także w zbiórce pieniędzy, środków, które zostały przekazane. Powiem więcej, my cały czas współpracujemy z samorządami. To jest wpisane w nasz statut. To jest jednym z obowiązków myśliwych współpracować, bo jesteśmy częścią tej społeczności, jak najbardziej.
Nagrody roku to taka doskonała okazja, żeby podziękować Tym wszystkim osobom, podmiotom, instytucjom, stowarzyszeniom, które w danym roku, z którymi współpracowaliśmy w danym roku, osobom i instytucjom, podmiotom, które angażują się aktywnie w życie lokalnej społeczności, współpracują z tą lokalną społecznością. Dzięki nim po prostu lepiej się żyje w gminie Kłodzko i możemy spokojnie patrzeć w przyszłość.
Uhonorowano także w szczególny sposób strażaków z gminnych ochotniczych straży pożarnych, którzy pomagali w zeszłorocznej powodzi.
Chciałbym jednocześnie wskazać, że OSP, czyli tych 11 naszych jednostek, praktycznie w każdej kategorii były zgłaszane, więc no, trudno byłoby <laughs> przedstawić i wręczyć im nominację tutaj na tym dzisiejszym święcie. Są też pomysł, żeby ich dodatkowo im podziękować za tą powódź i za działania podczas powodzi i po powodzi. Właśnie taki uhonorować takimi podziękowaniami, życzeniami oraz symbolicznym prezentem od kapituły.
Wszystkim nagrodzonym i nominowanym serdecznie gratulujemy.